Seniorzy coraz częściej, podobnie jak my, korzystają z zakupów internetowych i z portali społecznościowych. No właśnie, ale co zrobić, by w tym wirtualnym świecie czuć się bezpiecznie i nie dać się oszukać? O tym w naszym materiale.
Korzystając z internetu w dzisiejszej dobie musimy pamiętać i zachować szczególną ostrożność, czujność i rozsądek, ponieważ w sieci bardzo często dochodzi do różnego rodzaju oszustw. Tam oszuści się też czują bardzo swobodnie, tak? Czują się anonimowi, więc łatwiej nam jest dać się nabrać. Pamiętajmy, kiedy wchodzimy na konkretny zakup jakiejś rzeczy, sprawdźmy tego sprzedawcę, sprawdźmy opinie, jakie ma wystawione od innych klientów. Wtedy też możemy zweryfikować, czy ta osoba jest rzetelnym sprzedawcą. I tak najłatwiej jest tę osobę ocenić. Jeżeli dostajemy również SMS-y z różnymi linkami, z prośbą o kliknięcie tego linku, który ma nas rzekomo przekierować na nasze konto, aby dokonać płatności za dany przedmiot, my zachęcamy, aby tego nie robić. Nigdy nie wiemy, czy nas przekieruje na faktycznie stronę naszego banku, czy będzie to strona oszusta, który uzyska nasz login i hasło, aby nasze konto wyczyścić, tak? Bo takie sytuacje też się zdarzają. Bardzo często dostajemy różnego rodzaju SMS-y. Są to SMS-y również o treści, gdzie mamy dopłacić na przykład 2 złote, czyli takie niskie sumy za na przykład paczki, które zamawiamy. I bardzo często ludzie właśnie wiedząc, że mają paczkę i oczekuje ta paczka, bo zamawialiśmy coś, wchodzą w te linki i przez to tracą pieniążki, które mają na swoich kontach, więc na to też zwracajmy uwagę. Jeżeli mamy też wątpliwości co do tego zakupu bądź sprzedawcy, który wystawia taką rzecz, również możemy taką sytuację zgłosić na policję. Wtedy policjanci sprawdzą i zweryfikują takiego sprzedawcę. Będzie nam też łatwiej namierzyć ewentualnych sprawców takiego oszustwa. W ostatnim czasie często dochodzi do oszustw na wielu portalach społecznościowych typu Facebook. Tam sprawcy podają się za osoby w zbliżonym wieku, chcą wzbudzić nasze zaufanie, kontynuują tą relację przez określony czas. No i oczywiście z biegiem tego czasu zaczynają nas prosić o pożyczki. Na początku są to małe kwoty, które z rozwijającą się relacją przechodzą w coraz większe kwoty. Seniorzy często zaufają takim osobom i te pieniążki przekazują. Mogą to przekazywać przelewem na konto, bądź również przekazywać fizycznie osobie, która podejdzie w to dane miejsce i się też poda za kolegę, koleżankę tego rozmówcy z internetu. Więc na to też uważajmy, nigdy nie wiemy, kto jest po drugiej stronie monitora, więc musimy tutaj zachować szczególną ostrożność, zdrowy rozsądek i przede wszystkim czujność.